Cześć, tu RQscc. Witam Was w moim pierwszym poradniku. Zdecydowałem, że to będzie poradnik z Terrarii. Może później będzie z czegoś innego. Dobrze, zaczynajmy. Najpierw postać. Niech będzie taka, jaka jest. Dla mnie początkowa jest dobra. Nazwa. Dobrze, zrobimy nowy świat. Medium. Poradnik. Dobrze, zaczynajmy. Terraria jest to gra 2D, więc nie spodziewajcie się za dużo po niej, ale bardzo dobra jest i dobrze wciąga. Ach.